No hej, hej, witajcie w kolejnym vlogu. Na razie Wam się nie pokazuję, tylko pokazuję Wam prezent, który zapakowałam dla mojego męża. I w ogóle zobaczcie, <laughs> chciałam taki papier z napisami love, coś miłego, happy, a tutaj zobaczyłam, że jest Merry Christmas, także trochę wtopa. No i już powiedziałam mojemu mężowi, że idę z prezentem, także muszę go jakoś zabrać. A to nie dla ciebie, wiesz? Nie, to nie dla ciebie było! To dla taty, co ty zrobiłeś? To jest wstążeczka, co za dziecko!
Tacie dać!
A, no widzisz, misiu.
To jest taty!
To jest od taty. Pchamy?
Dawaj tu do taty! Do taty!
Do taty. Idziemy?
O, sam nie popcham. Mama, pomóż.
Ciężkie?
Otwieramy? Ale ja nie wyrażam zgody, żeby mnie nagrywano.
Ale ja cię nie nagrywam. Nie ma twojej twarzy.
Fotel mi kupiłaś, to się popsuł?
Fotel nie. I co?
Nie da się. Zobacz, ile masz pudełeczek!
To są dwie tablice.
No, fajne, fajne. To akurat tam, żeby sobie powiesić.
No, to są te tablice, które się przykręca do ściany.
Ale tu już są dwie tablice. Czy jeszcze ta?
Każda chyba się z 4 paneli składa. Jeden panel. Zobacz, on jest 40 na 40.
To i to to jest to samo. Chyba.
Nie, ta jest szersza, ta na dole jest szersza, no.
Czyli to jest inna. Czyli to przyszło.
To i to przyszło. Dwie przyszły.
Niemożliwe.
No tak, to są dwie.
Aha, bo tam pod spodem może jest ta druga.
Uj, kto się bardziej cieszy?
Nie, nożyczki nie.
Młody czy stary? Tu są duże, no zobacz.
Jeszcze większe.
No fajne to. I ta jest inny wymiar ma, bo ta już nie jest kwadrat, tylko ta jest szersza i ta będzie właśnie po lewej stronie.
Moje cztery tablice.
No i okej, część tablicy już jest zamontowana. Trochę zmieniła się koncepcja, ponieważ tutaj na środku chciałam, żeby była taka kwadratowa, ale ostatecznie wyszły tutaj dwa panele, bo tu po lewej stronie będziemy mieli całą taką ścianę różnych pudełeczek z tej tablicy. I teraz chcę się rozprawić z tymi śrubkami. Tutaj jest straszny miszmasz, ciągle żeby poszukać tutaj jakiejś podkładki, no to trzeba grzebać, grzebać, więc wszystko zaraz tutaj wpakujemy w te pudełeczka.
Mamy 20 minut później, pudełko opróżnione i posegregowałam sobie to dosyć fajnie. Tutaj podkładki mamy, kołki, śruby, właściwie wkręty, tutaj są śruby, kluczyki imbusowe, tu różności, tutaj blachowkręty. Więc teraz zdecydowanie lepiej się szuka niż w takim miszmaszu, jaki był tu. Także teraz będę układać pudełeczka na tablicy. No i tablica już jest gotowa. Powiem wam, jestem z siebie tak zadowolona, mega się cieszę, że to w końcu tutaj jakoś wygląda, da się fajnie wszystkiego poszukać. Jedynie nie wiem, gdzie są w garażu te klucze, które tutaj się tak kładzie, także jeszcze będę musiała zapytać męża i w ogóle robię mu niespodziankę, bo po prostu sama stwierdziłam, że mu to posegreguję i ja ogółem lubię takie rzeczy robić, więc on będzie musiał się nauczyć tego, jak ja tutaj to posegregowałam, ewentualnie coś tutaj sobie oczywiście może poprzemieniać, ale wygląda to naprawdę mega i powiem wam, wydawało mi się początkowo, że tych pudełeczek jest tutaj za dużo w tym komplecie, ale tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak za dużo pudełeczek, bo naprawdę one się mega przydają i jestem bardziej zwolenniczką tych czerwonych, ponieważ w czerwonych fajnie jakby to przejrzyście wszystko widać. Ogółem super, naprawdę mega porządek. Tą tablicę w ogóle zamówiłam przez stronę Pafen. W wyszukiwarkę wpisałam sobie tablice narzędziowe. Pojawiły mi się różne tablice Pafen, które były na Allegro, ale na stronie Pafen jest kod PAFEN5, kod zniżkowy na 5%. On jest cały czas aktywny. No i zrobił nam się kolejny dzień. Przyniosłam sobie to tutaj na sofę, żeby poskładać to w tym miejscu. I jeszcze przy okazji sprawdzę sobie, bo ja wam tak mówię, że tam była zniżka, a chcę sobie to potwierdzić. Nie wiem, czy to będzie widać, bo na telefonie to wiem, że to różnie wygląda, ale tutaj mamy taką tablicę za 144 zł. Dodałam pafen 5 i mamy minus akurat 7 zł. No niedużo, no ale zadziałało. I no nie ma mojego męża teraz w domu akurat, ale zrobimy tak, że ja to wszystko tutaj poskładam, bo chcę sobie to mniej więcej zwizualizować i jak on wróci, to wtedy to przykręci, bo trzeba niestety wykonać otwory w ścianie, których ja sama nie zrobię.
Mniej więcej wygląda to tak, ale słuchajcie, i tak sobie jak to przemyślałam, to tutaj te dwa pudełka będzie trzeba zdemontować, żeby tutaj wkręcić śrubę do ściany, do kołka. To będzie taka ścianka z wieloma pudełkami i jak widzieliście, one są o tyle fajne, że bierze się, podnosi i łatwo można sobie takie pudełeczko przenieść do miejsca, gdzie chcemy na przykład coś skręcać, a te są już takie bardzo duże, bo w niektórych miejscach, jak tam widzieliście, no to miałam bardzo dużo tych różnych śrubek, więc lepiej byłoby albo do tego, albo nawet do tego wsypać. I tu oczywiście zostawiam miejsce, bo właściwie to nie wiem na co jest, chyba na jakieś też śrubokręty, ale tutaj ta rączka też będzie wystawała, więc tak mniej więcej sobie to zaplanowałam. Dobrze, moi kochani, także ja dzisiaj już kończę tego vloga. To był taki vlog typowo porządkowo, organizacyjny w garażu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja bardzo lubię takie rzeczy, gdzie coś się segreguje, ogółem porządki, także <laughs> wiecie, o co chodzi. Jeżeli Wam się podobało, zachęcam do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!